Spięcie w studiu. Wiceminister do dziennikarki, wstyd mi. Paweł Jabłoński do dziennikarki, powtarzacie propagandę Alaksandra Łukaszenki. Paweł Jabłoński, wiceszef Ministerstwa Spraw Zagranicznych, zarzucił dziennikarzom przekazywanie nieprawdziwych informacji w sprawie kryzysu na granicy polsko-białoruskiej. Powtarzacie propagandę Alaksandra Łukaszenki, powiedział Paweł Jabłoński w T V N dwadzieścia cztery. Niewygodne dla państwa jest to, że my mówimy o faktach, podczas gdy państwo powtarzacie propagandę Alaksandra Łukaszenki, powiedział Paweł Jabłoński, pytany o pomoc dla migrantów koczujących w okolicy Usnarza Górnego w województwo podlaskim. W Usnarzu Górnym na granicy po stronie białoruskiej od kilkunastu dni koczuje grupa cudzoziemców. Osoby te nie są wpuszczane do Polski, granicę zabezpiecza Straż Graniczna i żołnierze, jest tam też policja. Jabłoński zarzucił stacji, w której był gościem, że posługuje się propagandowymi materiałami emitowanymi przez białoruskie władze. Wiceszef M S Z zaprezentował kadr z materiału białoruskich służb, wykorzystanego przez T V N dwadzieścia cztery. Prowadząca program Katarzyna Kolenda-Zaleska odpowiedziała, że przedstawiony przez Jabłońskiego kadr pochodził z materiału, który dotyczył właśnie propagandy stosowanej przez rządzących na Białorusi i tak zwanej akcji Śluza. Dziennikarka powiedziała, że my mówimy o ludziach, którzy cierpią od dziewiętnastu dni. Nie pozwalacie podejść księżom, lekarzom. Chcecie doprowadzić do tego, że ci ludzie umrą? Pytała. Paweł Jabłoński, ludzie celowo przywożeni przez białoruskie władze, chcemy doprowadzić do tego, żeby Polska nie została zalana falami migrantów, którzy są celowo przywożeni przez białoruskie władze z Iraku, nie Afganistanu, z Iraku. Kłamiecie państwo, regularnie, że to są ludzie z Afganistanu. To są ludzie przywożeni samolotami z Iraku, te informacje są publicznie dostępne i opisane w mediach. Dlaczego państwo powtarzacie kłamliwe, propagandowe tezy Alaksandra Łukaszenki? Pytał Jabłoński. Polityk napisał potem w mediach społecznościowych, że materiał, o którym mówił, został przedstawiony przez stację telewizyjną jako dowód, że Polska nie ma w tej sprawie racji. Wbrew temu, co mówiła dziś w Faktach po Faktach Red. Kolenda-Zaleska nie zostały użyte po to, by pokazać, jak kłamie Łukaszenka. Wręcz przeciwnie, ilustrowały one tezę, jakoby migranci zostali przewiezieni z Polski na Białoruś. Tezę tę formułują białoruskie służby, jest to element planu Łukaszenki, który dąży do obarczenia Polski i innych państw Unia Europejska odpowiedzialnością za migrantów, których sam sprowadził na nasze granice, czytamy we wpisie Jabłońskiego na Twitterze.
Jabłoński opublikował również odnośnik do dostępnego na stronie internetowej materiału z dnia dziewiętnastego sierpnia o osobach koczujących na granicy. Na wideo widać kilkusekundowy fragment nagrania białoruskich służb, na który zwrócił uwagę Jabłoński. W zeszłym tygodniu białoruscy pogranicznicy opublikowali nagranie, na którym ma być widać, jak z takiej właśnie ciężarówki wybiegają uchodźcy, podobno przeganiani z powrotem na Białoruś, opisał ten fragment lektor. Wcześniej w tym samym materiale zobaczyć można wypowiedź tłumaczki z języka Dari, która porozumiała się z koczującymi. Według niej, twierdzą oni, że zostali przywiezieni na granicę w ciężarówkach takich jak te, którymi posługuje się polskie wojsko. Paweł Jabłoński: wstyd mi, wstyd mi, że w Polsce działają dziennikarze, którzy wspierają Alaksandra Łukaszenkę, oświadczył w piątkowym programie Jabłoński. Mamy do czynienia z taką zmanipulowaną propagandą, którą u państwa można zobaczyć niemal jeden do jednego. To jest ten sam przekaz, który jest w mediach białoruskich, który jest w Russia Today, ocenił wiceszef M S Z. Pytany, dlaczego polskie służby nie dopuszczają do koczujących pod Usnarzem Górnym osób chcących im przekazać jedzenie, wodę czy leki, Jabłoński powiedział, że jeżeli mamy granicę z państwem, które prowadzi wobec Polski działania wrogie, to pozwolenie na to, żeby polscy posłowie, księża, dziennikarze czy aktywiści weszli na terytorium Białorusi, to proszenie się o to, żeby służby białoruskie tych ludzi zatrzymały. To będzie eskalacja tych działań, ocenił. Przypomniał też, że polski konwój z pomocą humanitarną wciąż czeka na przyjęcie przez Białoruś. Maciej Konieczny o sytuacji na granicy. Również uczestniczący w programie poseł Lewicy Maciej Konieczny powiedział, że przed utworzeniem szczelnego kordonu U S G i wojska, różne osoby swobodnie podchodziły do obozowiska koczujących i przekazywały im artykuły pierwszej potrzeby. To jedzenie i woda były przez połowę czasu pobytu tych ludzi na polskiej granicy dostarczane im także z polskiej strony, i nie było z tym problemu, dopóki sprawa nie stała się medialna, powiedział. Ta konkretna grupa pochodzi z Afganistanu. My tam wraz z Fundacją Ocalenie, która przybyła z tłumaczką, mogliśmy porozumiewać się z ludźmi na granicy, o ile Straż Graniczna tego akurat nie utrudniała. To bez wyjątku są osoby z Afganistanu, podkreślił.